No teraz na pewno nastroje zupełnie inne. Marcel Ponitka rozpisany klasa, no książkowo, wzorowo. Takie było zadanie od samego początku, no i wielkie brawa, bo wybiłeś mu koszykówkę z głowy w tym spotkaniu.
Co, szczerze mówiąc, mieliśmy ten mecz już od dawna, od momentu pierwszego starcia w Warszawie, gdzie po prostu nas zniszczyli. Myślę, że byliśmy w innej formie, co najważniejsze mentalnej. Dzisiaj wyszliśmy, wiedzieliśmy, co mamy zrobić. Wydaje mi się, że mieliśmy bardzo dobrze przygotowani merytorycznie na Śląsk. I wydaje mi się, że tak chcieliśmy, tak zagraliśmy, więc trzeba się cieszyć, że wygraliśmy ten mecz, wygraliśmy dużą różnicą punktową. Wydaje mi się, że chyba większą niż przegraliśmy pierwszy mecz, więc to jest na duży plus. No i nic, robimy swoje dalej. Jeszcze zostało 3 mecze do końca sezonu regularnego. Będziemy walczyć o każdą kolejną wygraną. I mam nadzieję, że zapewnimy sobie miejsce w play-off i jeżeli to będzie zapewnione miejsce w play-off, będzie odpowiednio wysokie.
Ta przerwa była kluczowa, bo tak jak powiedziałeś, mentalnie tutaj no absolutnie byliście gigantem, no i fizycznie też dominowaliście nad rywalem.
<laughs> Ciężko mi powiedzieć. Zdominowaliśmy fizycznie, aczkolwiek no, patrząc na wynik, na pewno. Wydaje mi się, że też taktycznie po prostu zdominowaliśmy dzisiejszy mecz i graliśmy jako drużyna. Chyba po pierwszej połowie mieliśmy, wydaje mi się, 17 asyst, coś koło tego. No to jest naprawdę dobry wynik, tym bardziej dla nas. I wydaje mi się, że tak jak zawsze to powtarzam, gra drużynowa to jest nasza największa siła i mam nadzieję, że tak to będzie wyglądało.
Mentalnie to już było takie granie jak w playoffach?
Tak, no, przyjechaliśmy do hali stulecia, grać ze Śląskiem, który też walczy o życie. Dało się poczuć atmosferę play-off i tak się na to nastawiliśmy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wracamy do was, panowie.